Cześć, z tej strony Kuba, a to jest kolejny odcinek W W E Backstage po gali Raw, która odbyła się w Indianapolis. Do Battleground Pay-Per-View pozostało nam jeszcze trochę poczekać, ponieważ gala odbywa się dziewiętnastego lipca, a to oznacza, że czas czekania mm, wynosi no prawie miesiąc, więc jeszcze do gali Pay-Per-View zostało trochę czasu, a my skoncentrujmy się na wczorajszej tygodniówce. Galę otworzył Brock Lesnar, który powrócił tydzień temu, wraz z nim był jego menadżer, czyli Paul Heyman, który przypominał wydarzenia sprzed y, trzech miesięcy, jak to Lesnar stracił tytuł na rzecz Rollinsa na WrestleMania, jak to później mm, zdewastował, można by powiedzieć, że całą obsługę W W E, gdy Seth Rollins akurat nie chciał y, stoczyć z nim rewanżu. Oprócz tego Paul Heyman powiedział, skoro mój klient pokonał Undertakera, zdominował Big Show'a i odebrał mistrzostwo Johnowi Cenie w mm, załóżmy kilkadziesiąt minut na gali SummerSlam, co zrobi z tobą Seth? Co będzie z tobą na gali Battleground? No i tym samym, krótko mówiąc, Brock Lesnar widać, że mm, już za niedługo pewnie przejdzie heel turn, jak już tego całego pełnego heel face turnu, przepraszam, oczywiście chodzi mi o face turn, y, nie przeszedł, ponieważ to, co się działo na tym Raw, było sporym zaskoczeniem. Przeprosił Brock Lesnar ym, komentatorów, zarówno J B L-a, jak i Michaela Cole'a, podrapał go po głowie i tym samym, no krótko mówiąc, jest y, w stosunkach między pracownikami W W E ym, no po prostu w porządku i tak to wyglądało. I po prostu Lesnar opuścił arenę, jednak y, końcowy segment Raw to akurat y, konfrontacja między mistrzem, y, czyli Sethem Rollinsem, a pretendentem, czyli Bestią, więc jest na co, jest na co czekać. Pierwsza walka na gali, która się odbyła, to starcie Deana Ambrose'a z Kane'em. Zakończyła się interwencją y, właśnie Setha Rollinsa, który akurat, y, no może by powiedzieć, że sprowadził poza ring uwagę Deana Ambrose'a. On wykonał na nim Suicide Dive, wszedł na trzecią linę, Kane to wykorzystał i dyrektor operacyjny wykonał chokeslam na Ambrose'ie jeden, dwa, trzy. Tym samym to starcie wygrywa Kane, ale nawet na opener ta walka była dobra. New... Nie, nie, to nie jest stajnia New Day. Prime Time Players jako mistrzowie tag team. Zostało ogłoszone, że stoczą rewanż y, akurat y, na gali Battleground o pasy tag team z grupą New Day. Kto będzie ich reprezentował, czy będzie to handicap match, przekonamy się z pewnością w najbliższych tygodniach. No dobrze, więc tak, Ascension kontra Primetime Players. Gutbuster na Wiktorze od y, Darrena Younga kończy to starcie. Mistrzowie tag teamowi wygrywają ten pojedynek. Kolejne starcie to jest walka pomiędzy Romanem Reignsem a panem Money in the Bank, czyli Sheamus kontra Roman Reigns. W tej walce Bray Wyatt y, odwrócił uwagę Romana Reignsa. Reigns wyszedł z areny, count out, po tym jak się nabił na akurat tak nadźgał, inaczej, po prostu nadział się. O, dobrze teraz to powiedziałem, na barykadę od Sheamusa. Ten atak był naprawdę bardzo niebezpieczny na plecy oraz bolesny i to było widać po Romanie Reignsie. Aczkolwiek dobrze, Wyatt widać, że kontynuuje swoje psychologiczne gierki.
Do tego pokoju, gdzie Wyatt nagrywa swe proma, po prostu poszedł Roman Reigns, nikogo tam nie było. Były jego za to przerobione mm, y, zdjęcia, płonęły świeczki i tak dalej. Bardzo dziwne to było, ale widać, że Roman Reigns, oj, po prostu jest kimś i Bray Wyatt również jest kimś, a to znaczy, że Bray Wyatt może to starcie wygrać na Battleground, ale ta mm, akurat interwencja Romana Reignsa w pokoju Wyatta, gdzie to wszystko się zaczęło oraz skończyło, było, było po prostu niesamowite. Jeszcze ten napis jakby krwią wymalowany na akurat ścianie, lecz krew to nie była, była to po prostu farba, ale ładny pokój, więc już doskonale wiemy, gdzie Wyatt ma swoje gniazdo, choć i tak, skoro W W E jeździ co tydzień gdzie indziej, to wiemy doskonale, jak to wygląda, ponieważ y, gdzie indziej również pewnie ma swój pokój na każdej arenie, w każdym zakątku świata, wszechświata, w kosmosie, gdziekolwiek i po prostu jest tym swoim Brayem Wyattem, którym mimo wszystko jednak być powinien. Więc naprawdę fajnie, że y, ten program jest tak prowadzony, a nie inaczej, ale te przerobione zdjęcia Romana Reignsa, no to było po prostu coś przeraźliwego. I dobrze, kolejna walka. Kofi Kingston kontra Neville. Red Arrow kończy sprawę, tym samym New Day powoli nam upada, choć nie chcę zobaczyć upadku stajni nowego, wschodzącego dnia wraz ze słońcem. King Barrett ponownie udowadnia swoją wyższość, pokonując Zacka Rydera i czas na powrót y, United States Championa, czyli Johna Ceny. Wypowiadał się na temat Owensa, na temat tego, bo w końcu tydzień temu się nie pojawił, jak go pokonał. Owens nie jest prawdziwym mężczyzną, dlatego nie umiał pogodzić się mm, i przyjąć słów uznania po przegranej walce. Tym samym Owens mu odpowiedział i uwaga, na gali Battleground zobaczymy walkę pomiędzy Owensem a Johnem Ceną jeden do jednego, ostateczne starcie, trzecia walka na gali pay-per-view, tym razem Tym razem Mistrzostwo Stanów Zjednoczonych jest na szali, więc naprawdę jest na co czekać, ponieważ jak dla mnie to starcie może wypaść naprawdę świetnie. Segment z dyrekcją na zapleczu, Naomi oraz Tamina przegrywają walkę z mm, bliźniaczkami Bella, Nikki, Brie triumfuje, Alicia Fox ich wspiera. I czas przejść do kolejnego elementu yy, Raw, czyli tak, yy, mamy tutaj walkę pomiędzy mm, Rybackiem jako mistrzem interkontynentalnym a Markiem Henrym, rewanż z WrestleMania dwudziestej dziewiątej. Potężny Big Splash z narożnika kończy to starcie, tym samym uwaga, Ryback odnotowywuje swe zwycięstwo, pokonuje Marka Henry'ego, Big Show następnie yy, w wywiadzie dogania go na zapleczu i doszło do brawlu pomiędzy tą dwójką, a na Battleground y, zobaczymy walkę, a właściwie starcie trzech rywali, mm, czyli tak, Miz kontra Big Show kontra Ryback, mistrzostwo interkontynentalne na, na szali, to będzie z pewnością wielki, wielki pojedynek, a Mark Henry nie podołał wyzwaniu, tym samym Big Show po walce miał do niego pretensje. Czy mi się wydaje, czy w tym tygodniu jest y, początek serii Tough Enough? Tak jest, dzisiaj startuje Tough Enough w Stanach Zjednoczonych, więc przekonamy się tak naprawdę, kto powinien to star, y, ten y, cały program wygrać, kto zostanie nową gwiazdą W W E.
To przekonam, o tym zadecyduje Chris Jericho w najbliższych kilkunastu tygodniach, ale fajnie, że w końcu Tough Enough powróciło. I kolejna walka, Adam Ross kontra nikt inny jak Dolph Ziggler. Super kick z narożnika mm, kończy tą sprawę, Poser show off wygrywa, później Lana przychodzi do ringu, pocałunek, a oczywiście mm, Rusev na zapleczu po prostu nie umiał się z tym pogodzić, rzucił kulą, a Summer Rae mu akurat ją podała, czyżby jakaś nowa para się tworzyła w W W E, przekonamy się. Jedyne, co mi się podoba w Adamie Rossie, to to, jak on wykonuje ten swój Spinebuster. I chyba jednak tylko to. I czas na obiecaną konfrontację, czyli na akurat y, tutaj segment kończący tę galę. Czyli tak, y, wychodzi dyrekcja, Kane z J and J Security, wychodzi Kane. No i cóż, Rollins powiedział to, co miał powiedzieć ogólnie o mm, tym, jak oni go pilnują i tak dalej. Aczkolwiek po chwili wszedł Brock Lesnar i tak wesoło już nie było. Oczywiście nie chodzi o to, co powiedział Rollins i Lesnar, tutaj chodzi o czyny. J and J Security wyszli, przestraszyli się Lesnara, Rollins został zdany tylko i wyłącznie sam na siebie. Kane również opuścił ring, Rollins zainkasował dwa German suplexy, Kane następnie wszedł do ringu, wykonał chokeslam, jeden, drugi chokeslam, a następnie po tym, jak Jamie Noble oraz Joey Mercury zaczęli po prostu obijać e, Brocka Lesnara, Seth Rollins dołożył pedigree i tym samym Seth Rollins kończy mm, Raw z widokiem po prostu Brocka Lesnara, który leży na macie. Authority zniszczyli Brocka Lesnara i boję się, jaki z tego za tydzień odwet Brock Lesnar weźmie. Będę mu kibicował na gali Battleground, ale kto wie, czy Lesnar ponownie zostanie niekwestionowanym mistrzem. Przekonamy się tego już za niedługo. No i tyle, Lesnar zniszczony, ale za tydzień raczej będziemy mm, mieli przed y, oczyma scenariusz zupełnie odwrotny, kiedy to Seth Rollins zostanie zniszczony. Tygodniówka była całkiem przyzwoita i powoli te wszystkie rywalizacje i feudy do gali Battleground się tworzą, a po Battleground zostaje nam tylko i wyłącznie czekać na galę sierpniową SummerSlam, a tam Brock Lesnar może zmierzyć się z kimś wielkim, ale szczerze nie wiem, bo w końcu to jest bestia, co tak naprawdę siedzi w jego głowie. Mistrz zniszczony, ja galę oceniam początek, środek oraz y, końcówkę. No myślę, że tutaj mm, osiem na dziesięć, w końcu gala nie była zła, a samo Raw no nawet stał na wysokich obrotach, niestety Lesnarowi nie udało się wykonać F pięć, wielka szkoda, ale myślę, że podczas gali mm, y, Battleground to F pięć zobaczymy i to nie jedne. Ja dziękuję wam za wysłuchanie, słyszymy się w kolejnym odcinku z trybu MyCareer w grze W W E dwa K piętnaście jeszcze dziś. A propos Raw, no niestety zawiodłem się trochę, bo nie dostaliśmy trailera. Dostaliśmy nieco wcześniej, kilka godzin przed galą Raw, zdjęcie na oficjalnym Facebooku dwa K, gdzie to widnieje postać Finna Balora z specjalnym akurat jego e, strojem, te, mm, tym, który używa na galach specjalnych N X T, więc doskonale wiemy, jak to wszystko wygląda. Więc teraz już byłoby to definitywnie na tyle. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam, cześć.